Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jestem na razie sam, ale jest ze mną Tomek.
Jestem.
I...
No i...
No i Maciek, no, tylko że się jeszcze nie O, teraz jest. Dzień dobry. <laughs> Dzień
Który
Dzień dobry.
dobry i...
gotuję.
Ej, Wojtek, mnie też.
Co?
Mnie też.
Ty też.
Ale co ciebie też?
A co mówiłeś przed nagraniem?
A, no i go też, Wojtek.
Aha! No, dobra, to już wiem, to już <laughs> wiem. Zategowałem się. Dobra, słuchajcie, dzisiejszy plan jest taki. Zważywszy, że zostały nam 2 dni do zimy. Panowie, potrzebuję króliki.
To dużo jest królików. W pułapeczkach.
Zaraz wam powiem, ile dokładnie. 6 królików.
Cześć królików.
Chociaż nie, czekajcie, nie, my nie będziemy robić tych nauszników z królików, będziemy robić te czapeczki. Bo mamy na zimę. I kamienie grzewcze, ale kamienie grzewcze to już ogarniam. Bo do tego było co potrzebne? Chyba kilo?
Wiesz co, Wojtek?
Masz to.
Patyki, słuchajcie, patyki. Potrzebujemy bardzo dużo patyków.
Ile?
Jak najwięcej.
Ja mam 35.
No to jeszcze więcej by się
Mam
A trawę też mam
przydało.
31.
zbierać?
Tak, zbierajcie wszystko jak leci, bo teraz to już musimy robić takie, wiecie, porządne zapasy. Teraz pytanie, gdzie były kamienie grzewcze?
W survivalu.
W której kategorii? W survivalu już są. Dobra, i kamień po prostu potrzebny. Dobra. To kamienie grzewcze, słuchajcie, będziemy mieli.
Bardzo dobrze, bo to jest jakby najistotniejsze w tej całej sprawie.
No tak, bo inaczej się nie ruszymy.
Mhm.
No, będzie kupa.
Ej, tutaj kupa to jest ważna.
Dobra, to ja je tu kładę.
Ja wiem.
<laughs> O właśnie, kupę też można by pozbierać.
To ja widzę przed sobą białe kupsko.
Także... No to zbieraj.
No bo tyś tam otworzył.
No i króliki.
Dobra, to też idę po trawę i po kupę.
Bo musimy zrobić, bo chciałem, wiecie co, zrobić tą maszynę do magii, ale tam jest kilka królików potrzebne.
Dobrze, a mam jakieś pułapki na króliki, bo nie pamiętam.
No są tutaj porozstawiane, Tomek, dookoła.
Aha, dobra, zaraz sprawdzę.
Także można je tam ogarnąć, zobaczyć.
To ja wiesz co, zbieram, Wojtek, dużo trawy, a essen co ty robisz?
To ja pozbieram.
Zbieram trawę i szukam kupy.
Dobra.
Dobrze, bo ja zbieram tutaj roślinki, bo się widzę ogarnęły.
Czekaj, czekaj, kiedy? 2 dni, no to Wojtek u mnie będzie pierwszy dzień zimy.
A faktycznie.
A czemu mi Paweł bije?
A nie ma dupy czerwonej?
A nie ma tego?
Abi! No, ma dupę czerwoną.
Właśnie. No to...
Abi, uciekaj!
Znasz już odpowiedź na swoje pytanie.
Abi!
Ale wy tu...
Zabili mi Abi.
No, niestety.
To weź kwiatka.
Tak, weź go, żeby potem, wiesz...
A czekaj, muszą się rozejść.
Chyba że nocą po niego pójdziemy.
Dobra, widzę kwiatka Abi. Tylko oni tu stoją wszyscy, no!
Ale powinien zdążyć.
To Maciek, to możesz to zostawić i po prostu sobie, wiesz... O, złapał się królik, o, nawet dwa.
Dlaczego one mają teraz akurat czerwone dupska?
No bo idzie zima.
Muszę popolować.
Pewnie do tego.
No wziął mnie tutaj ten, no.
Jezu, ile tu się królików połapało, bardzo dobrze.
A najlepszy hit jest taki, że nie wiedziałem, że one mają czerwone dupy, bo stały przodem.
No, ale właśnie widzę, że mają.
No to jest logiczne.
Czekaj, ja tutaj spróbuję tą kupę, a tą wezmę. A, goni mnie!
Ja chcę mój kwiatek i proszę mnie zostawić w spokoju.
Tylko minus jest taki, że jestem... A nie, dobra, odpuścił, okej.
Dobra, mam kwiatuszka i mam, słuchajcie, kupsko.
To bardzo dobrze. I słuchajcie, korzystając też z okazji, standardowo, że czwarteczek, prawie, prawie początek weekendu, słuchajcie, zapraszamy was oczywiście na G2A, gdzie z naszymi kodzikami macie taniej, więc linki macie
Panie.
Tak.
tak, linki macie w opisie, więc możecie sobie tam skorzystać. No, dobra. Jak wam idzie, panowie, ze zbieraniem?
Mam dwie kupy, 38 trawy.
No kup to, powiem wam tak, kup mamy bardzo mało.
Mam 4 kupy i dużo trawy.
<clears throat>
Jak tak mało srają?
Więc...
Za mało je karmimy.
Dobra, co ja tu potrzebuję? Potrzebuję top hat, ale top hat chyba zrobiłem. Czy nie? Nie.
Ej, a co tu na pustyni robi kokom pająków, excuse me?
Deski.
A który poziom?
Tomek pewnie postawił.
Nie, ja postawiłem za domem.
Chyba drugi Tomek, bo jest jeden i taki, jest taki duży, taki mniejszy.
No to nie.
Dobra, co to jest potrzebne? 4 dechy.
A, nie goń mnie.
Dobra.
Złoczyńcu.
Mamy magic, moi drodzy.
Czekajcie, bo mnie złoczyniec goni.
Tak?
No, właśnie odblokowałem. Tylko że i tak tak średnio mamy co tutaj do zrobienia, bo większość rzeczy i tak mamy poblokowane. A to jest A czekajcie, bo to jest jeszcze jakiś Shadow Manipulator.
Maciek, mam fana.
Ale Shadow Manipulatora nie zrobimy.
No, to się zajmij.
Daj do Maćka.
Słucham.
Leć do Maćka.
No.
Dobra, ja nam, słuchajcie, porobię te czapeczki zimowe.
Rób, rób.
Dobrze. Maciek, ty wracaj do domu już.
2, 3.
Czekaj, Tomek, bo trawę jeszcze ogarniam.
Ale za chwilę będzie ciemno.
No jeszcze troszeczkę.
Aha, czy mogę pochodnie zrobić w razie czego? Mogę. Dobra, nie martwcie się o mnie, zrobię pochodnie.
Dobra, w jednej ze skrzynek, słuchajcie, wrzuciłem ten. Wrzuciłem te rzeczy, które są nam potrzebne.
Dobrze.
Ja sobie zjem meatballsy.
Tak, bo tam zabijam. Zaraz znowu gotuję.
Dobrze.
O, królik. Potrzebujesz żywego?
Nie, już nie. Czy wy wiecie, jaki tu jest porobiony syf w tej lodówie?
Jest...
Oj tam.
Ja bym powiedział bardziej brzydko tam jest zrobione.
Esenek?
No.
A twój mikrofon nad tobą wisi?
Nie.
A gdzie jest?
Tutaj.
<laughs>
Tutaj.
Nie, stoi.
No mówisz do mnie jak z łodzi podwodnej dziwnie.
Jak to?
No.
Dobra, wiecie co? Ja zjem kwiatki, bo one mi dadzą życie, a one i tak się zaraz zepsują.
Ale w ogóle słuchajcie, bo SN ma Blue Yeti. I jak my byliśmy u SNK w grudniu i ja miałem okazję pobawić się Blue Yeti Giniego, bo Gini też ma Blue Yeti.
To był mój.
I powiem wam, że...
Moim się bawiłeś.
To wziąłeś swój?
No tak.
Już wszystko wziął. <laughs>
Przecież Ginny miał live na górze, a ja przecież nagrywałem.
Aha. Aha. I powiem wam,
Czy ktoś może dołożyć do pieca, bo ja nie mam czym?
Tak, już ci dokładam.
Tomek, dokładaj do ognia. Szybko, szybko, szybko.
Chociaż ja mam pochodnie w sumie, ale dobra. Maciek, noc.
No ja mam pochodnie.
Dobrze.
I powiem wam, że Blue Yeti jest duże.
Dobra, jest. Nasionka jeszcze. Jest.
Jest fajne.
Duże, takie, że zasłoni mi pół monitora. <laughs>
Zasłonił ci cały świat.
Ja bym coś powiedział, ale nie na odcinku.
No.
Takie czarne.
Ten test...
Dlatego, że
Nie, ten test, wiesz, który...
Jaki test?
No jaki test?
Co? Aha!
<laughs> A jaki... No
Jaki test?
Już by...
Maciek, a jaki test zrobiłeś ze swoim?
Maciek by już nie zrobił.
Aha!
<laughs>
Ej, mogę SM próbować, czemu nie powiedziałeś?
Nie, chyba nie dałbyś rady.
Nie, Maciek nie pamięta. Znaczy nie ten, nie zrobiłbyś.
Tomuś, tutaj jakby co w tej pierwszej skrzyneczce są czapeczki i kamienie grzewcze.
Dobrze.
Ty, Maćku, do nas nie wracasz?
Wracam.
Aha, dobrze.
<laughs> To ty wracasz?
To słuchajcie, powiem wam tak. Pytanie jest następujące. Za co byśmy się ogarnęli? Słuchajcie, możemy...
Ty mi powiedz, Wojtek, gdzie mam ci patyki odłożyć?
No do tego głównego. Ja bym, wiecie co, poszedł może, bo my złota w ogóle nie mamy.
Ups, skończyła mi się pochodnia, ała, ała!
Jak nie mamy?
Nie mamy złota.
Ja mam 15.
No ale tu masz...
Ej, coś mnie leje, ja umrę!
Maciek!
No
Pochodnia!
No nie mogę zrobić!
No ty chyba żartujesz.
Nie.
Ja nie zdążę do ciebie dobiec.
Pa!
i po Maćku. Pa!
Maciek!
Kliknąłem, żeby zrobić pochodnie, nie zadziałało.
Ale to się musisz zatrzymać.
Niestety. No zatrzymałem się. A, no, fajnie.
A co cię goniło?
Nie wiem, babuł chyba.
Nie, no była ciemność go goniła.
Chodź, to ja cię uleczę.
Ja już go uleczę, Tomek.
Nie, ja mam dużo życia. Mi się szybko ten regeneruje.
Ale to ja też mam dużo.
Dlaczego ja po raz pierwszy umarłem jako...
No to dobra.
Znaczy, czemu ja byłem pierwszy?
Potem się szoty porobi najwyżej.
Bo jesteś undecided.
Mhm.
Chociaż nie, to Maciek musi szota wziąć. Gdzie jesteś?
No zobacz na mapę.
No nie widzę cię.
Na linii prostej do was.
A to ty tam jesteś przy swoich tych? A czemu nie idziesz do domu?
No tak! No bo chcę się pozbierać przy okazji.
Aha, leń.
<laughs>
Słucham?
I co, i myślisz, że ja podejdę i cię teraz resnę?
Tak.
No tak myśli.
No, przy bawołach.
Widzę, że idziesz. Thank you.
Dobra, teraz czekaj, ja je spróbuję. O Jezu, ile ich tu jest. No chodźcie.
Ej, my potrzebujemy też kamienia, prawda?
Tak. Zebrałeś wszystko?
Lecę na kamień.
No zbieram, zbieram.
No więc tam nie...
Tak, mam, dziękuję.
Dobra. To ja myślę, że to...
Jak to się stało, że ja umrzyłem?
No, Maciek, przecież nocą biegłeś.
Wojtek, ale nie mogłem pochodni zrobić, słuchaj, nie wiem jakim cudem.
No bo coś cię biło.
Tak. Dobra, ja nie będę marnować, ja lecę od razu na ten kamień.
O, już się zrobiło.
Dobra, a czy możemy mi odnowić to życie?
I po złoto.
No ale to trzeba porobić te szoty, tylko że ja nie pamiętam.
Masz, a czy szota? Nie, ja potrzebuję igły, to ja po drodze gdzieś znajdę.
Czekaj. To jest booster shot, tak?
No.
Ale to tak, potrzebujemy zgniliznę, potrzebujemy nitro i to są stinger, one są chyba z pszczół, jeśli dobrze pamiętam.
Mamy. Mamy. Te igiełki potrzebujesz, te czarne, co nie?
Tak, no i czekaj, to wiesz co, pszczoły tutaj są, to ja je ten, tylko ja nie wiem, czy mamy tyle zgnilizny.
Tak. Tam coś było zostawione na zgliznę.
Wojtek, to w tej dużej skrzynce jest tylko 23 trawy?
No a ile ty byś chciał?
No przecież essen zdobył 36.
Ja mam 40 przy sobie.
No ja mam 21 też przy sobie, ale to wiesz.
A. No to idę zbierać w takim razie, słuchajcie, dalej. A jest jakieś jedzonko? O, jest jedzonko.
Maciek, drewno.
Jest, powinno być.
Bardziej drewno by nam się zdało.
Tak, drewno, no. Drewno się zda.
Drewno.
Tak.
Tylko wiecie co, ja sobie nie mogę zrobić siekiery, bo oddałem wszystko, co mam. Czekajcie. Wezmę tego krzemienia. Nie krzemienia. Dobrze, krzemień. I drewno. I sobie zrobię siekierę zaraz.
Dobra, a ja tu pszczoły ogarnąłem, także ja mam 4 te... Mam 4, ale domyślam się, że nie mamy takiej ilości zgnilizny niestety, żeby ci <clears throat> zrobić tego shota, wiesz?
Jak to?
Wojtek, mam już 4 igły, 5 igieł.
Dobrze, ja też mam 5, także spokojnie, tylko... Bo na to jest potrzebne 8 zgnilizny, Maciek, a my mamy dopiero 2.
Mhm.
Także średnio bardzo.
Jakby ja mam 50 życia i jeszcze mi zabrało kawałek, nie?
No to możemy ci spróbować zrobić te. Ewentualnie te.
Cze, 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 cze.
Cze, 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 cze.
No te do... Tam Maciek masz te, kurczę, to jest z popiołu i tego, jak to się nazywa?
Ale jemu maść...
Boże.
A chodzi ci o maść, żeby mu zrobić?
Ale no maść też jest mu potrzebna, bo przecież tam życia mu trochę spadło, nie?
To lepiej mamy zrobić namiot.
A właśnie Maciek, przecież namiot jest.
Ale namiot jest na Sanity, a nie na ten chyba.
Nie, namiot jest na życie.
Ale życie też regeneruje chyba, jeśli dobrze pamiętam.
Tak?
Tak, tak regeneruje.
Mhm.
Ale ja mam na życiu taki czarny paseczek, słuchajcie, bo mi nie mam
Tak, bo do
No
fulla, no.
tego potrzebujesz
tak, bo...
Szota.
Tak, szota, tylko że właśnie nie mamy takiej ilości zgnilizny, więc...
te drugie.
No to zgnil się.
No właśnie, próbuję coś zrobić z tą zgnilizną. Czekajcie, to ja tutaj rozdam, to można to pojedynczo?
Ej, uwielbiam być tą Walharą, czy jak ona tam się nazywa.
Nie, o.
Kim?
Valhalla.
Nie wiem, no tą rudą.
Chcę tylko poinformować, Maćku, że jednak u mnie będzie jeszcze zima.
No właśnie też zauważyłem teraz.
O, tu jest jeszcze zgnilizna.
Nie gadajcie, ja muszę do domu dojść, jeszcze nie doszłem do tego kamienia.
Bo kamienie grzewcze i te czapeczki są tutaj, więc to spokojnie.
Wojtuś, dasz to zobaczyć, ile potrzebujemy tych z ula, tych plastrów miodu, żeby zrobić własny ul?
Już ci... Ale Tomek, teraz to już ula nie zrobimy. Bo pszczoły...
Wiem, ale już będziemy mieć.
Ale Tomek, na wiosnę pszczoły są wkurzone, więc...
No ja już mam 3.
Mhm. Czyli jednak no to najwyżej zrobimy je gdzieś daleko od nas. Już ci mówię. Jeden klaster miodu,
Aha, to ja mam 3, dobra.
tylko że potrzebujemy na 1,4 pszczoły.
Mhm.
Także to nie tak jeszcze, wiesz, hop-ciup kolorowo.
Hop, ciup.
Hop-ciup.
O, mam zgniliznę.
Dobrze. Mamy na razie dwie tylko. Ja tutaj wyrzuciłem trochę, także dobrze.
A ja zbieram drewno. I patyki, i trawę.
Zbieraj. I chcę dywan, nie podoba mi się to.
Wiecie, zaczekajcie, ja sobie zużyję to, bo ja mam mało życia niestety. No dobra. Kup mamy mało niestety.
Ja dałem trochę do skrzynki.
No ja wiem, ale to i tak jest mało.
Ciągle mało. Maciek, ty właśnie, zamiast pochodni, ty weź tą jedną lampę, którą ja zrobiłem.
No, gdzie jest ta kupa?
A widzisz, Tomek, no racja.
Ja mam jedną w EQ właśnie specjalnie.
A, tu jest. A co to jest to? Płyn, sketch. Okej. Mam tylko nadzieję, wiecie co, że nam tam ta temperatura tak aż tak bardzo nie spadnie.
O, Wojtek!
Tomek, a ty jak tam z tym? Z diamentami? Boże, z złotem.
Diamentami.
Jakimi diamentami, Wojtek?
Ze
Co, w
Złoto mam
złotem,
Minecrafcie jesteśmy?
16.
ze złotem.
16 mam dopiero.
Dobrze.
Mało.
Czekajcie, bo jeszcze wiecie co chciałem ogarnąć. Aha, na termometr potrzebujemy 2T, na rainmometr też 2. Na lightning potrzebujemy 4. Dużo. Noc idzie.
No ścinaj, że to!
Maciek, masz pochodnie?
Mam.
Dobrze.
<clears throat> Mam, spokojnie. Teraz już tak.
Teraz już tak.
Ale wcześniej też miałem tylko, że mi się skończyła.
Co ja mogę zrobić sobie porządek?
Dobra, ja otwieram prezent.
Zbieraj.
Uuu, jaka fajna, uznał.
O.
Kamizelkę dostał, patrzcie go.
No.
Wełnianą.
Całe szczęście, że ja brody nie zgoliłem Wilsonem, bo jakbym...
No to dobrze, bo na zimę ci on trzyma ciepło.
Właśnie.
Ale robi się coraz zimniej.
Dobra, ptasior ugotowany.
A przymarzam do szpiku kości, ja też mam -1 stopień.
No to do domciu. Tu się i pali wszystko ładnie.
Ja znalazłem kurtkę, w razie czego mam tylko 17%, ale... Dojdę z nią. A jeszcze muszę tego złota trochę pozbierać, tutaj się daleko idzie.
Znaczy wiesz co, z tym złotem, słuchajcie, z tym złotem to ja myślę, że w ogóle możemy zrobić tak, że w sumie można byłoby Tomuś skończyć już właściwie.
Ej, mam 38 życia.
I u Maćka byśmy poszli na złoto jeszcze w pierwszej część przed zimą. Znaczy już tego pierwszego dnia zimą, bo no potrzebujemy tego sporo, bo jak ty tam nam robisz te takie fajne rzeczorki, to wiesz.
Dobrze. No. A ja potrzebuję, czekajcie.
Ja widzę, że to nie jest jakoś tak mega daleko.
Na czapkę idzie mi 2 złota, a na... Nie, łuk, co to się nazywa? Włócznia, też 2.
Mhm.
A macie czapeczki już, czy jeszcze nie?
Wszystko jest zrobione z kamieniami grzewczymi tu w tej pierwszej skrzynce, Maciek. Czemu te kamienie grzewcze mają takie duże już zużycie?
Czy muszę zabrać sobie?
Halo?
Jak to życie?
88% mają.
No mają, faktycznie.
Okej.
A jak to... Słuchajcie, dajcie nam znać w komentarzu, jak to było, że te kamienie grzewcze się gorzej psuły. One chyba miały leżeć po prostu.
Okay.
Wtedy się chyba nie psuły, prawda?
Wiesz co, nie wiem, ja zawsze noszę w eku. Nie w plecaku, tylko tym głównym eku i ono mi wtedy grzeje i...
Łapa.
Wracam do was.
No dobra.
Ja mam tak mało życia.
To chodź, Tomuś. Aha. Już się mrozi.
No.
Albo to wiesz co, Tomek, to może...
Mam 5 stopni.
To nie wiem, kończymy już? Dojdziesz?
Już?
No już.
A ile masz dni, Wojtek?
No 3 zrobiliśmy.
Jak 3.
No 3.
Czekajcie, ja w konfuzji jestem.
A ile masz minut?
17.
No to nie, to jeszcze jeden dzień, halo.
Jeszcze jeden dzień robiliśmy?
Tak.
No tak.
Aha, no dobra, no to po co?
Co ty?
Ja się...
No to po co się cofasz? To idziemy na złoto w takim razie.
Boże, no to ja się wracam.
To czekajcie, ja zakładam czapę.
No ale dobra, to Jezus, to ja wezmę w takim razie Tomkowi czapkę i ten, i pójdziemy. Masz, Maciek, na kilofa wszystko?
Kilofa nie mam.
No to jak?
No to tak.
Nie mamy patyków!
Maciek ma.
Ja mam.
Tak chcę tylko poinformować. A ile masz tych patyków?
Dużo.
44.
<laughs>
Aha, no to masz, chodź tu. Masz. I sobie zrób.
Gdzie mam kilo w pół?
I Maciek, wiesz co, zanim jeszcze tam Tomka przyjdziesz do nas, to weź tam jeszcze, tam są te melony i tak dalej się ogarnęły na tym. Tam na farmie.
Ej, to możecie wziąć mi coś do jedzonka. Tylko z mięsem.
Ej, właściwie to ja też jestem głodny.
Czekajcie, bo zbieram z farmy.
No to zaraz, to ja w takim razie jeszcze meatballsy muszę ogarnąć.
To ja ciupię złoto. Ej, to ten, będziemy mieć dużo kamienia, to możemy sobie jakieś ogrodzonko zrobić.
Można. W ogóle przydałoby nam się, słuchajcie, pozbierać jagody, bo tak średnio stoimy z tym, wiecie?
I jagody są za domem po prawej stronie, tam gdzie kokony rozsiałem.
Dobra.
O, ja sobie... Czemu ja sobie nie mogę... Czemu mi nie działa sanity tym nieświeżym, upieczonym zielonym grzybem?
Nie wiem.
Nie wiem.
Ej, nie naprawia mi sanity.
Chyba że... A najedź na niego i zobacz, co tam jest napisane, bo może on już jest na tyle zepsuty, że już się nie da.
Nieświeży, upieczony zielony grzyb.
No to nie wiem.
Ej, no bubel.
Nie wiem, ja mam sanity w sumie dobrze.
Czekajcie, tu mam mięso.
Rośnie mi teraz.
Nie no, Sanity 15 daje do góry.
Nie dało mi ani jednego.
A to mi też już nie daje, I don't feel so good.
No widzisz?
To może wiesz co, one już są na tyle popsute, że już nie działają.
Dobra, idziemy na złoto. Wojtek, gdzie jest złoto?
Czekaj, bo ja robię SN-owi żarcie. I nam też, bo...
Ja mam 34% życia, to jest hit.
No to Maciek, weź sobie ten...
Chen.
Cyk, cyk, cyk.
Dzisiaj przy Wojtku trzeba się dużo domyślać.
Ta.
Masz.
To za maść.
No to jest ta na ten. Żebyś się podleczył.
Uuu. No to mam teraz 74, dobra, przeżyję jakoś.
Weź się lecz.
Ja mi się kamienie grzewcze mi już gasną.
No mi też. I mam 75%, ty. Co tu jest z tym grzewczym? Halo?
Jakoś strasznie szybko się psują. Może w aktualizacji to jakoś poprawili.
Może utrudnili rozgrywkę.
Bo one się bardzo wolno niszczyły, a tu teraz surprise.
Ja go muszę naładować, bo to jest bez sensu.
Uberaszu.
To wiesz co, Tomek, ja myślę, że dobrze by było, gdybyś wracał do domu.
Nie no, super.
<laughs> Jednak, bo widzę, że spędziliśmy cały dzień, więc to już u Maćka pójdziemy tam na ten.
Pójdziemy u mnie.
Dobrze.
Masakra, ja cały odcinek w obozie spędziłem.
A ja poza.
No, pięknie.
A ja obok.
Nie, ale te kamienie grzewcze faktycznie, one strasznie szybko się...
No dobra, mam 22 złota.
No dobra, ale to i tak pójdziemy i jeszcze pokopiemy więcej, więc kilowki w dłoń i... Maciek, ale ty po co ty masz założoną tą czapkę?
Żeby mi nie było zimno.
I jesteś przy tym. A czy ty w ogóle masz chesta?
Nie.
No to...
No to nie dałeś.
Nie dałem. To trzeba powiedzieć, że nie masz. Ja mam się domyślać?
A ty zrobiłeś jedzenie i ja jestem głodny i gdzie jest to jedzenie? Halo?
No ja mam w ekwipunku.
No to zrobiłeś sobie czy nam?
Esenowi.
Mi.
Chociaż tu się jeszcze... Czekaj. To jeszcze można zrobić w sumie.
Biegnę.
Maciek, przecież tu są te dwa meatball... Są meatballsy.
A wróżką nie jestem.
No to najwyższy czas.
Słucham.
Dobra, raz, dwa, raz. Dobra, to mogę zrobić jeszcze raz meatballsy. I... Dobra, wrzucimy tu kukurydzę. Nic innego nie wymyślę.
Ja sobie sanity naprawiam.
Meatballsy wyjdą, dobra. Wracasz, Tomuś?
Tak, zaraz dojdę.
Dobra, widzę, idziesz.
O ja.
Ja zawsze dochodzę.
Ja.
Idę.
Słuchajcie, bo jeszcze wam...
Dobra, ale to mi się...
O, to ogórka. Tego.
Jakiego ogórka?
Jakiego ogórka?
Boże, karoten.
No
Marchewkę.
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 Boże.
Jesus. Tego jeszcze nie słyszałem, Tomku.
Karoten.
Ej, ten Gloomer mało mi sanity daje.
Karoten.
Mam coś dla ciebie lepszego na Sanity.
O.
Pewnie grzybki zielone.
Wojtuś, gdzie jest to jedzonko dla mnie?
W lodówce.
No to ja jeszcze mam do lodówki łazić?
No wiesz co? Dobra, i to wrzucamy. Dobra, to słuchajcie, plan na następny odcinek będzie chyba taki, że tak, idziemy przede wszystkim... Tomek, gdzie ty tam żeś zategował się?
Czekaj, bo coś mi to wypadło. Gdzie mi to wypadło?
<laughs> Oho, zaczyna się.
Ale dobra, mam. Już, już.
To wiecie co, powiem wam tak. Myślę, że najlepszą metodą, żeby tutaj jak będziemy ogarniać Maciek u ciebie, to wiesz co, zrobimy to w ten sposób, że...
Pingwiny!
O nie, nie lubię pingwinów. Pójdziemy po prostu, możemy zrobić tak, że się rozdzielimy i dwójka pójdzie po kamień i złoto, a jeden pójdzie i będzie zbierać jagody.
To ja chcę iść po kamień złoto chyba.
No dobra, to ja pójdę po jagody w takim razie. Bo
Czyli ja muszę iść po złoto.
tutaj u nas na górze jest sporo, więc po prostu pochodzę, pozbieram, żebyśmy mieli, wiecie, wypełniacz do żarcia.
<laughs>
No.
Zimno mnie bije! Zimno mnie bije!
Ej, ale wiecie co wam powiem?
Essen!
No.
Ja nie wiem czasem, czy nie łatwiej Tomek będzie pójść tam na górę, gdzie były handy na kamienie.
Maciek, proszę.
Co? <gasps> Wianuszek!
Pięknie. No dobra, słuchajcie, ale my będziemy na dzisiaj kończyć.
Dziękuję.
Głód mnie bije!
No to idź coś zjeść.
Lodówka Tomek pierwsza.
Jezus Maria.
<laughs>
Dobra, także Essen tutaj je, a my się, słuchajcie, z wami żegnamy i słyszymy się w następnym odcinku u Maćka we wtorek.
Już.
Także ze mną byli panowie.
Byliśmy.
Byliśmy.
I jeżeli wam się podobało, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Wpadajcie też na wszystkie social media. Linki macie w opisie. Dziękuję też wszystkim wspierającym i słyszymy się w następnym odcinku. Także pa!
Pa!
Pa!